Siema wszystkim. Dzisiaj sobie zaaplikujemy wosk od Gyeona. To jest nowość na rynku. Wosk miał premierę kilka dni temu. Wygląda tak, w zestawie dostajemy białą mikrofibrę bez obszycia. Dostajemy aplikator. To też jest troszkę inny aplikator niż te standardowe. Aplikujemy go sobie tą stroną tutaj, taki przecięty powiedzmy na pół. I dostajemy oczywiście wosk, który też jest w innym opakowaniu niż standardowe woski. Wygląda jak taki dezodorant w sztyfcie. Zaraz sobie to otworzymy. Ok. No jest po prostu wygląda jak sztyft, tutaj sobie go wysuwamy. Odnośnie aplikacji, wosk sobie położyłem na auto, które jest zabezpieczone ceramiką. Tutaj w tym przypadku wydzieliłem sobie pół maski. Na jednej połowie były dwie warstwy ceramiki. Na jednej od strony kierowcy położyłem sobie jedną warstwę. Powłoka ma około jedenastu miesięcy, także troszkę już czasu minęło. Przebieg może nie jest jakiś duży, około tam ośmiu do dziewięciu tysięcy kilometrów, ale on tam był raz tylko był podbijany kudekiem właśnie do tej powłoki, jakoś przed zimą, tak to tam nic nie było ruszane. No i zobaczymy sobie, jak będzie się aplikowało właśnie na tą powłokę. Zobaczycie sobie, jak on się aplikował na też jałowy lakier. Zrobiłem sobie tam jeden panel na ciemnym lakierze. Zobaczycie, czy przyciemnia, czy nie przyciemnia. Także zabieramy się za aplikację.
Dobra. Mamy pół godziny. Jedziemy sobie teraz z docieraniem. Tutaj sobie wziąłem taką grubszą trochę fibrę. Zobaczymy, jak się będzie docierało. Jest trzysta pięćdziesiąt bodajże. No dobra, jedziemy. Pół godzinki mamy. Także zobaczymy, jak się będzie docierał. Zaraz wam wezmę, pokażę bliżej. Ja już widzę. No tutaj mam już. Zaraz sobie wezmę jeszcze jakąś latarkę. Ale to już mam chyba dotarte. No, no pewnie, już nie ma wosku. No, po prostu mistrz docierania. No tu już mam dotarty. Widzieliście przejazd, dosłownie kilka przejazdów. No tu nic nie ma już, wszystko jest dotarte. No tutaj jest... Kurczę, jakby był ciemniejszy lakier. Dobra, tutaj dałem trochę za grubo tego wosku. Na początku mi się nabrało. Zobaczcie, jak się przejeżdża. I mamy dotarty wosk praktycznie. No, mistrzostwo świata po prostu. Ja jestem zachwycony tym woskiem. Zobaczcie. Tak samo tu, gdzie go było trochę grubiej. Tutaj jeszcze trochę zostało. Zaraz sobie dotrzemy. A tutaj zobaczcie bajkę.
Dobra, teraz tak, podsumowując do samej aplikacji, tak, weźmy sobie najpierw pod uwagę tutaj aplikator docieranie. No tak, ten aplikator na początku myślałem, że będzie się nim aplikowało dość słabo, no bo tutaj no, przeważnie wszystkie woski są aplikowane tymi słoneczkami okrągłymi aplikatorami, ale jest e, bardzo fajnie nawet to wygląda. Tutaj aplikujemy sobie tą stroną, e, tutaj sobie no jest pewne, pewne, pewnie sobie go trzymamy. Aplikujemy sobie, też jest tak dopasowane właśnie, żeby sobie go nakładać z pojemnika. I aplikacja jest fajna, możemy go sobie nakładać ruchami kolistymi. Ja tam sobie nakładałem i kolistymi, później go sobie tak na krzyż zacierałem, tak jak widzieliście. Aplikacja jest bezproblemowa tego wosku, bardzo jest taki tłusty, dobrze się go rozprowadza, jest bardzo wydajny. Potrzeba niedużą ilość, żeby go dobrze rozprowadzić. Tam dałem na tym panelu testowym dałem go zdecydowanie za dużo. To jest taka pierwsza styczność z tym woskiem była, także nie wiedziałem jeszcze ile, ale już na masce sobie tam zrobiłem powiedzmy takie dwa i pół, jak widzieliście, dwa i pół powiedzmy nabrania na aplikator i no, rozprowadzał się bardzo dobrze. Teraz tak, jeżeli chodzi o docieranie tego wosku, na aucie robiłem to po czasie trzydziestu minut, tak jak jest napisane w instrukcji. Na panelu testowym tam sobie przeciągnąłem, to było docierane po sześćdziesięciu minutach, może troszkę dłużej, ale też nie było żadnego problemu. Docieranie tego wosku jest bezproblemowe. Kilka przeciągnięć fibrą macie wosk dotarty. Tutaj w garażu obecnie przy aplikacji miałem około sześciu stopni, także taka temperatura dość niska, ale bez problemu go się nakładało. Jeżeli chodzi tak o design, look i tak dalej, no tak jak wcześniej wspomniałem, to jest zupełnie inaczej wygląda niż standardowe woski. Na aucie, gdzie była powłoka, jest taka jakby dodatkowa szklistość, tam przyciemnienia nie zauważyłem. Na tym panelu testowym granatowy, to jest taki kolor granatowy, tam przyciemnienie jest widoczne, zobaczycie sobie tutaj na filmiku, jak to wygląda. Co jeszcze tak, wydajność, aplikacja, zapach tego wosku jest taki um, lekko cytrynowy, nie jest jakiś nachalny. Przy pracy nie ma tak, że czuć go w całym garażu, jest tutaj stonowany ten zapach. Teraz tak, jeżeli chodzi o trwałość tego wosku, nie wiem jeszcze, no to jest świeży, świeży wosk na rynku. Nie mam pojęcia, jak to się będzie zachowywało na powłoce, będę to sobie sprawdzał oczywiście, na powłoce, na jałowym lakierze. Teraz tak, jeżeli chodzi tutaj o podsumowanie, no to by było chyba tyle. Naprawdę wiele wosków już używałem. Ten wosk jest mistrzem po prostu, jeżeli chodzi tutaj o te aspekty, o których wspomniałem. Bardzo fajny wosk, bardzo przyjemny użytkownik, nawet jak zaczyna sobie przygodę dopiero z woskami, także sobie poradzi na pewno.
Hydro jeszcze tego wosku. Hydro jest po prostu kosmiczne. Wiadomo, że to jest dopiero po aplikacji, ale zachowuje się tak jak, na, tak jakby była położona powłoka, bardzo szybki zjazd kropelek. Tutaj cenowo on wychodzi też dość przystępnie, bo to jest około sto siedemdziesiąt złotych cena ta wyjściowa, to macie sto siedemdziesiąt pięć gram. Tak, sto siedemdziesiąt pięć gram, o ile się nie mylę, tak jest, zgadza się. No i co? No i tyle chyba. Trwałość tam będę wrzucał w międzyczasie jakieś update'y na Instagrama. No i co? I to chyba tyle. Także widzimy się, mam nadzieję, w następnym odcinku. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.